Cześć wszystkim, z tej strony Dream.Hunters. Dzisiaj pokażemy Wam, jak usunąć niepotrzebne elementy ze zdjęcia, których po prostu nie chcemy. Na przykład ludzi, jakieś tam rzeczy, czy niedoskonałości na twarzy, więc zaczynamy! Pokażę Ci dzisiaj kilka metod, jak usunąć niepotrzebne elementy ze zdjęcia i pierwszą z nich będzie to użycie narzędzia o nazwie pędzel punktowy korygujący. Punktowy pędzel korygujący tak naprawdę, ale nieważne. Dobra. To zaczynamy. I pierwsze zdjęcie, które dla Was mam, to będzie takie zdjęcie, na którym usuniemy niepotrzebne niedoskonałości, że tak powiem. No wiadomo, czasem każdemu się zdarzy jakaś tam niedoskonałość, że nam wyskoczy i po prostu tego nie chcemy na zdjęciu, chcemy dobrze wyglądać i to czasem usuwamy, więc mam takie dla Was przykładowe zdjęcie. I najpierw zaczniemy od skopiowania warstwy. Klikamy na nią i przeciągamy tutaj na plus. I tą warstwę nazwiemy sobie po prostu niedoskonałości. Enter. I już Wam wszystko pokazuję. Punktowy pędzel korygujący znajduje się tutaj. Jak na jego kliknięcie, to wyskakuje Wam punktowy pędzel korygujący, pędzel korygujący, łatka i parę innych opcji. My klikamy sobie na punktowy pędzel korygujący. Już jest wszystko ok. Mamy tutaj typ uwzględnienia zawartości, pamiętajcie, żeby było zaznaczone. I w tym miejscu sobie wybieramy rozmiar naszego pędzla. I możemy go zmniejszyć, zwiększyć, na przykład, żeby był taki. Twardość również możemy ustawić jego. Czy chcemy, żeby to był taki miękki pędzel, czy taki twardy, żeby aż się odznaczało. Tutaj będzie nam akurat łatwiej z miękkim pędzlem. I ok. Powiedzmy sobie, że jeszcze trochę zmniejszę rozmiar pędzelka i zbliżamy sobie bardziej na twarz. I punktowy pędzel korygujący jest to taki pędzel, który sam pobiera sobie próbkę. Co nie, nic nie robicie, po prostu zaznaczacie miejsce, które chcecie zmienić, tam usunąć ten niepotrzebny element i patrzcie, i go nie ma. I tutaj Photoshop sam inteligentnie wybiera, jak zastąpić ten zaznaczony przez nas element. No i teraz Wam pokażę na szybko, jak to działa. Tutaj sobie tą niedoskonałość na przykład usuniemy, zmniejszymy trochę rozmiar, żeby to tak dokładniej robić. O, tutaj nam na przykład się nie podoba, tutaj takie jakieś ten, tu może być pieprzyk, może być jakaś ranka, tu usuwamy ją. I zaraz pokażę Wam efekt przed i po, jak wygląda po użyciu pędzla, punktowego pędzla korygującego. I to każdy może użyć, po prostu nic nie robicie, zamalujecie po prostu miejsca, które chcecie zastąpić czymś i Photoshop robi za Was robotę wręcz.
I teraz Wam pokażę na szybko przed i po. Tak mieliśmy. A tak jest teraz. Pokażę Ci to z bliska. Tak było, tak jest. Widać dużą różnicę. Reszty zdjęcia nie będę robiła, bo tutaj nie ma po co. I po prostu malujecie, gdzie coś chcecie zmienić i tego nie ma. To jest wszystko. Dobrze, przechodzimy teraz do drugiej metody. I druga metoda to jest użycie łatki tak zwanej. I łatka jest tutaj, w tym samym miejscu, gdzie był punktowy pędzel korygujący. Klikamy tutaj i wybieramy łatkę. Kopiujemy warstwę tak samo jak wtedy, czyli po prostu przeciągamy ją tutaj na plusika. O, nie udało się, jeszcze raz. I zmieniamy sobie nazwę na na przykład retusz. Ok. I teraz tak o. Łatka musi mieć tutaj uwzględnienie zawartości. I już Ci pokażę, jak Ci działa. Mamy zdjęcie typu flatlay i na przykład chcemy usunąć z tego zdjęcia długopis, bo czemu nie? I tą łatką po prostu tego pędzelka obrysowujemy. Tutaj zamykamy i przeciągamy sobie ten fragment. Powiedzmy, że stąd chciałabym pobrać tło, które chcę tam zastąpić. Patrzymy, jak to wygląda. Wygląda dobrze. I teraz musimy usunąć te zaznaczenie i na MacBooku jest tutaj skrót Command D. I mamy usunięte zaznaczenie. No ale jak widzicie, jeszcze tutaj takie coś niefajnego powstało, więc zaznaczamy jeszcze raz opcją łatka. Mamy zaznaczenie tego elementu. Przeciągamy sobie, skąd chcemy pobrać strukturę i tak dalej. Powiedzmy, że stąd chcę, robimy Command D, usuwamy zaznaczenie. No i już wygląda przyzwoicie, ale jeszcze to tutaj sobie usuniemy. Przeciągamy, Command D i nie ma śladu po długopisie. Zobaczcie, przed i po. No nie ma, po prostu. Powiedzmy jeszcze, że chcemy sobie usunąć ten organizer. No bo jakoś tam nie pasuje nam po prostu do zdjęcia. I za pomocą łatki robimy tak samo. Zaznaczamy go. Mamy zaznaczenie i przeciągamy. Powiedzmy, żebym chciała stąd pobrać sobie. O, teraz fajnie wygląda. Klikamy, czekamy. Command D usuwamy. Tu coś nam fajnego, niefajnego powstało, więc zaznaczymy sobie znowu opcją łatki. Patrzymy, patrzymy, Command D. Tutaj jeszcze coś, to znowu tak Command D sobie zaznaczamy. Pyk, przesuwamy. Command D, usuwamy zaznaczenie. Tu jeszcze coś jest nieciekawego. Opa. I Command D. Jeszcze tutaj.
No i już to wygląda przyzwoicie. No i zobaczmy sobie teraz przed i po. Oczywiście, jeżeli chcecie, żeby to było dokładniejsze, to tutaj jeszcze by się przydało narzędzie stempel. Ale to pokażę Wam w następnym zdjęciu, jak to działa. Ale jakbyście chcieli coś na szybko usunąć ze zdjęcia, no to zobaczcie. Poznaliście już dwie metody, czyli punktowy pędzel korygujący, który za Was automatycznie usuwa, i drugi łatka, jak chcecie sami wybierać obszar, z którego to ma być próbkowane i fajnie dopasowane. Ok, przechodzimy do trzeciego zdjęcia i tutaj usuniemy ludzi. Powiedzmy, że chcemy mieć fajne zdjęcie z wakacji, no ale są ludzie w tle i chcemy ich na szybko, że tak powiem, usunąć z tego tła. I pokażę Wam, jak to zrobić, więc kopiujemy warstwę, nazywam sobie ją retusz, retusz, enter. I dobrze. Zaczniemy najpierw od usunięcia tej małej osóbki i zrobimy to jeszcze tutaj łatką. Łatka jest oczywiście tutaj, zaznaczamy łatka, sprawdzamy, czy jest. I zaznaczamy sobie ten obiekt. Przesuwamy, patrzymy, żeby sobie tak dopasować tutaj tą dróżkę. Powiedzmy, że mi się podoba. Jeszcze nie. Uciekło. Kurczę. Coś nie ten, niech ucieka mi. Opa, jest ok. Command D. I przybliżę Wam ten element. No i takie niefajne rzeczy się podziały tutaj, które warto by było naprawić. Więc tutaj pokażę Ci nowe narzędzie i będzie to stempel. Stempel mamy tutaj, klikamy na niego i tutaj mamy krycie. Tutaj mamy jego rozmiar i twardość. I tym optionem po prostu sobie próbkujemy często i zamalowujemy tam, gdzie nam się nie podoba, bo jak po prostu przeciągniecie, to będziecie mieli takie sztuczne. Ok, tu sobie jeszcze zbliżę, bo mi się nie podoba i trochę zmniejszę rozmiar, powiedzmy dotąd. I tutaj też. Lecimy. Trochę krycie sobie zmniejszę, bo jest za mocne, żeby tak to wyglądało jak najbardziej podobnie. Ok, jeszcze tu. No jakoś to wygląda. Ok, i tak pokażę Wam, jak było przed i po. Jest duża różnica. I teraz zajmiemy się całą rodzinką, usunięciem tego elementu i do tego użyjemy sobie lassa. Tutaj mamy, klikamy, zaznaczamy całą tą rodzinkę, którą chcemy usunąć ze zdjęcia.
Jak to już mamy, to bierzemy sobie teraz edycja, wypełnij z uwzględnieniem zawartości. I teraz pojawiło nam się coś takiego. I tutaj mamy sobie kolor zielony, który będziemy zamalowywać. Elementy, znaczy miejsce, z którego chcemy, żeby było próbkowane. Pobierana próbka, żeby zastąpić to miejsce. Ok, mamy pędzelek i zamalowujemy sobie. Ja na przykład chciałabym, żeby pobrało mi stąd, stąd. A nie będę zaznaczała tej pani z tego względu, że no nie chcę jej tam kawałka twarzy po prostu, nie? Ok, i patrzymy sobie. Tu będziemy, pojawi nam się, jak zostało to usunięte i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Bardzo ładnie, nie? Poradził sobie Photoshop. Oczywiście nie zawsze sobie poradzi, bo to jest taka automatyczna funkcja. I na przykład byśmy wtedy sobie zaznaczyli trochę większy obszar i znowu chwilę poczekali, co nam Photoshop tu wymyśli. Bierzemy OK. I teraz Command D, usuwamy te zaznaczenie i zobaczcie. Tak było, tak jest. Oddalamy zdjęcie. Wygląda to naprawdę fajnie, ale widać w tym miejscu jeszcze takie odcinki. I tutaj naprawimy to po prostu stemplem. Tylko sobie te warstwy scalę, czyli shiftem przytrzymujemy to. Klikamy na drugie i bierzemy Command Option Shift E. O, i mamy scaloną warstwę razem z tamtą poprzednią naprawą. Ok, zbliżamy sobie na to miejsce, które nam nie pasuje. I to jest zdecydowanie te. I klikamy sobie na stempel. Krycie. Tu koło tak 40 paru damy. O, jest ok. Trochę zwiększę sobie pędzelek. Twardość mniejszą. I bierzemy Option, zaznaczamy sobie miejsce próbkowania i trochę tu. Tutaj sobie Option zaznaczę, że teraz tu bym chciała pobrać. Później tutaj. O, tu znowu pobieramy. Żeby zatrzeć tą taką granicę, która nam się tutaj zrobiła. Lepiej często próbkować niż z jednego miejsca ciągnąć, bo później to naprawdę sztucznie wygląda i nie da się tam za bardzo nic z tym zrobić. Ok. Tu jeszcze widzę, że tą drogę możemy trochę naprawić. Też za pomocą stempla. Command Z, jak nam nie pasuje. Ok, to już fajnie wygląda. Tu pobierzemy sobie próbkę. O! Jeszcze trochę. I tak samo z tej strony zrobimy.
Dobrze, oddalewam. I zobaczcie teraz sobie zdjęcie przed. Cała rodzinka i po. Nie ma rodzinki. Fajne narzędzia, które warto stosować, jak na szybko chcecie sobie przerobić fotkę. I myślę, że to by było na tyle. 3 metody, a nawet chyba 4 Wam tutaj pokazałam. I mam nadzieję, że Ci je fajnie wyjaśniłam. Jeśli Ci się podobał ten filmik, to poproszę oczywiście o łapkę w górę i subskrypcję naszego kanału. I widzimy się w następnym filmie. Dream.Hunters!